Właśnie na spacerku jestem, słuchajcie, i patrzcie, dwa wyjeżdżają.
Zostań strażakiem. Namaniaczku.
I właśnie na spacerku jestem, słuchajcie, i patrzcie, dwa wyjeżdżają, dwa. Dwa, dwa. O, tam było. Taka ciekawostka, ciekawostkę wam strzelę. O, jadą, jadą. Jadą. Chłodna. Chłodna. Ciekawostkę wam taką strzelę, moi drodzy. Na czwórce pierwszy gaśniczy wyjeżdża na cyferblacie, jak się zapali dwójeczka, a jak się zapali czwórka, to jest GCBA, a jak szósteczka, to SCH37. Ciekawe, dokąd jechali, nie wiem, nie słyszałem, właśnie się przechadzałem. A jeszcze wam taką bajerkę strzelę, bo ostatnio tam 3 odcinki temu na YouTubie widzieliście, jeździłem sobie na roleczkach, spotkałem chłopaków z czwórki w centrum. I później tam Mareczek Kulicki, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. Zadzwoniłem później do Mareczka na drugi dzień, jak byłem na jedynce, na służbie, jestem na pierwszej zmianie, tu Mareczek na trzeciej. I pogadaliśmy sobie, jak tam wyjazdy i słuchajcie, okazało się, że tą służbę, którą widzieliście, jak jeździłem na roleczkach, to panowie mieli 11 wyjazdów i uwaga, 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 11 wyjazdów, w tym 5 prób samobójczych i 3 udane. Jedna próba samobójcza, lekarz jakiś tam ordynator czy coś tam, nie wiem, aż nie wiem dokładnie, ale to jest istotne, że lekarz, bo napił się po prostu czystego spirytusu w takiej ilości, że się po prostu umarł, zginął, tak? Od zatrucia. Tak się od razu spytałem, kurczę, ale jak to, jakbyś chciał się zabić, to byś spirytus pił? No i tak właśnie rozkminiamy, że może on, kurczę, lekarz wiedział coś tam więcej, ile to tam wejdzie, jak zadziała i tak dalej. No i kolokwialnie mówiąc, jak to się mówi, przekręcił się pan. Druga sprawa, nie wiem, czy kojarzycie, Złote Tarasy, kobieta spadła z 4 na -1, druga próba samobójcza, druga udana. Co tam jeszcze było? Co on mi opowiadał? Trzecia próba, dziewczyna z czwartego piętra spadła.
Oni przyjechali, czekali tam na pogotowie, jakieś tam działania prowadzili. No ale były takie obrażenia, że ratownicy mówili, że ciężko będzie, żeby ta dziewczyna przeżyła. A poza tym jeszcze były dwie próby nieudane. Ktoś tam na moście, czyli jedyneczka jechała. Pozdrawiam chłopaków, bo wtedy też jechali. I coś tam on mi jeszcze, kurde, powiedział. Jakieś tam, jeszcze coś o jednym mówił, ale słuchajcie, no 11 wyjazdów, 5 prób samobójczych, 3 udane. <laughs> Następna służba, jaką mieli, to mieli 15 wyjazdów. Na jednej 11, na drugiej 15. Na tej co 11, 5 prób samobójczych, 3 udane. Grubo, co? O. Ja tu czwóreczka. 8 lat tutaj służyłem. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Kończę tego spontanicznego bloga. Widzicie, no czwórka tak jeździ, że gdzieś się człowiek nie przejdzie, to tą czwórkę zobaczy. No dobra, i to tyle. Lecę dalej. Ciao, ciao, bella, adios, ma chérie.
Zostań strażakiem. Namaniaczku.